Sipping on my cup, got my photo. Sipping on my cup, got my photo. You know she love the camera. Snapping the picture the way she be moving, I love the camera. Sipping on my cup, got my photo.
Cześć kochani, witajcie bardzo serdecznie w nowym odcinku na tym kanale. Z tej strony oczywiście Mason, a ja dzisiaj zapraszam was na buga na tym kanale, więc wow, po prostu niesamowite. Dawno bugów nie było, znaczy w tamtym tygodniu był, więc no, pora zrobić jakiegoś nowego buga, a tym razem zrobimy coś jakby, co już raz robiłem, ale pokażę wam to jeszcze raz, bo może coś się zmieniło. Więc e, dzisiaj udamy się do przepaści popiołów. Na samym początku pokazuję najnowszych pięć subskrybentów, bardzo dziękuję, a jeżeli ty chcesz się pojawić na tej liście, to bardzo zachęcam do kliknięcia tego czerwonego przycisku tam na dole. Zapraszam was jeszcze na mojego Instagrama, gdzie wrzucam relacje, fotki i wszystko, więc tam was odsyłam. Oraz na mojego TikToka, więc e, tam wrzucam fajne w ogóle śmieszne filmy, więc tam was zapraszam. <laughs> Więc dobra. E, a więc tak, na samym początku siedzimy na ławce, klikamy na imię naszego konia, na zmień nazwę, losowe e, i zamykamy to okienko. I teraz chodzimy jakby będąc w ławce, biegniemy do centrum handlowego, najlepiej to w ogóle zrobić w Forcie Pinta na tej ławeczce. E, I tak. Kiedy już jesteśmy w centrum handlowym, wstajemy z tej ławki i biegniemy do sklepu zoologicznego. E, I teraz tak, e, wchodzimy do sklepu zoologicznego, wychodzimy z niego, mamy wtedy już naszego konisia, e, więc e, i jakby zamykamy to okienko, które się tam pojawi i bierzemy podwózeczkę. Jeżeli mamy Star Ridera, to zamykamy tylko to okienko i bierzemy podwózkę, a jeżeli nie, to uderzamy się w ścianę i wtedy bierzemy podwózkę. Teraz po prostu ja na przykład, bo mam Star Ridera, jadę sobie do e, jakby tam najlepszej podwózki, gdzie będzie mi najbliżej, czyli do lodowego portalu i stamtąd już po prostu jadę. Teraz będziecie mieli cały czas tutaj pokazaną tą drogę, żeby się nie zgubić, no bo to jest naprawdę bardzo możliwe.
I kiedy już tam jesteśmy, musimy się wspiąć po górach, tylko nie zaklinujcie się, bo to jest naprawdę trudne, więc tam trzeba uważać. E, trzeba zejść po prostu tam po tych skałach. Najlepiej to no właśnie tą drogą, gdzie ja schodziłem, będzie wam wtedy najprościej.
E, I kiedy już zeszliśmy, to nic nie zostało nam innego jak tylko podziwianie tego pięknego terenu, bo moim zdaniem jest on naprawdę bardzo fajny. Mimo że jest mały, to, to jest jeden z moich ulubionych zablokowanych terenów.
The world has been broke down. Is just announced. Final time is now. The final time to bow. But I will not get down. For you can't force me now. Awakening is clear. I could show you how. I could show you how to fight them. I could show you how to defeat them now.
E, więc to wszystko z dzisiejszego filmu. Zwiedzajcie, eksplorujcie i w ogóle wszystko róbcie. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i cześć!